Dobry wieczór, dobry wieczór, dzień dobry, dobry wieczór. No dziewiętnasta, więc już dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witamy Was.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Tak, dobry wieczór Tobie, Aniu, dobry wieczór Tobie, Aniu, dobry wieczór.
Dobry wieczór, Radku.
<laughs> Mamy zwroty grzecznościowe już za sobą, więc możemy zacząć rozmowę.
Dobry wieczór, drodzy Państwo, przepraszam.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na kolejnym live'ie z cyklu Rozwiń skrzydła, przesuwaj granice. Live'ie promującym naszą ofertę Instytutu Nauki Lektikon, chociaż to nie Lektikon dzisiaj jest, drodzy Państwo, w centrum naszej rozmowy, a właśnie Strefa Motyla, Centrum Wsparcia Dzieci i Młodzieży w Kętach. Witamy Cię, Alinko, bardzo serdecznie. Dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Drodzy Państwo, tak, z tej strony tradycyjnie Anna Ryszka, Radosław Świergosz,
Dobry wieczór, Alinko.
A z drugiej strony
Z tej strony Anna Szemraj.
dyrektor Strefy Motyla, Centrum Wsparcia Dzieci i Młodzieży w Kętach. Tam jakieś małe motylki słychać z tyłu, tak?
Tak to moje motylki wyrażają chęć do współpracy.
<laughs> są gotowe do wejścia na żywo.
Drodzy Państwo, muszę, nie muszę, chcę, chcę zbudować dramaturgię naszego spotkania. Otóż Imaginez-vous, wyobraźcie sobie, był chyba styczeń albo luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy szukaliśmy nowego domu dla naszego Instytutu Nauki Lektikon, bo stary nasz cudowny dom w Zatorze przy Słowackiego piętnaście miał tylko dwadzieścia trzy metry kwadratowe. Obecne nasze biuro ma prawie sto metrów kwadratowych. No i dzwonię do Ani, bo znalazłem ogłoszenie, że w Kętach jest wspaniałe miejsce, żebyśmy pojechali, zobaczyli. I rzeczywiście były tam dwa poziomy. Pierwsze, drugie piętro, na drugim piętrze otwarta przestrzeń. Ci z Was, którzy byli u nas na Wszystkich Świętych jedenaście, to wiedzą. Natomiast piętro niżej było, była taka przestrzeń, jest taka przestrzeń, gdzie są trzy pokoje, plus czwarty pomieszczenie socjalne i, no i toaleta i taki hall, gdzie dzisiaj jest poczekalnia. I wtedy myśmy tak popatrzyli na siebie i wymieniliśmy kilka zdań i powiedzieliśmy, cudownie byłoby zrobić tutaj coś, o czym marzyliśmy już od dawna, żeby założyć takie centrum wsparcia dzieci i młodzieży w Kętach. No i drodzy Państwo, mija rok z okładem, bo początek Strefy Motyla to marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jesteśmy już we wrześniu i drodzy Państwo, możemy zainaugurować, możemy Wam powiedzieć tak, startujemy, Centrum Wsparcia Dzieci i Młodzieży w Kętach staje się faktem. I dzisiaj tego będzie dotyczyć nasza rozmowa. Chcemy Państwu powiedzieć trochę o tym miejscu, cudownym miejscu, no i zaprosić rodziców, zaprosić dzieci, zaprosić też szkoły, przedszkola, fundacje do współpracy, żeby to nasze centrum wypełnić poczwarkami, gąsienicami, które będą zamieniać się w motyle.
Patrzysz na mnie, czyli to jest ten moment, kiedy mam coś powiedzieć. E, tak, myślę, że Radek bardzo fajnie powiedział o tym, jak powstawał pomysł, ale tak sobie pomyślałam, jak mówiłeś, że no nie ma, drodzy Państwo, przypadków e, i znaleźliśmy się w tych Kętach po coś, w tym właśnie cudownym miejscu, więc bardzo się cieszymy, że tak szybko mogliśmy wykorzystać potencjał, bo faktycznie jak weszliśmy, to zobaczyliśmy miejsce, które idealnie właśnie nadaje się na takie centrum i powiedzieliśmy sobie, realizujemy kolejne, kolejną ważną rzecz na naszej liście życiowej, ale myślę sobie też, że takie marzenie, które już dawno gdzieś chodziło w, za nami, w naszych myślach się pojawiało. No i tak też zaczęliśmy. Zaczęliśmy od zastanawiania się, co można w tych gabinetach dokładnie zrobić, jak te gabinety powinny wyglądać, jakich specjalistów chcemy mieć w swoim zespole. No i bardzo się cieszyliśmy, że pojawiła się Ania.
jako bardzo ważna osoba, czyli dyrektor zarządzający Strefą Motyla, bo w naszej przestrzeni jest bardzo mało czasu, żeby móc się tak dokładnie zaopiekować tym miejscem, a dzięki...
Bo my nie dość, Aniu, że zarządzamy Instytutem Nauki Lektikon, prowadzimy jeszcze szkolenia biznesowe pod Twoją marką Be Yourself, no to właśnie szuramy po rewirze, jeździmy po całej Polsce, konferencje, szkolenia, nas tutaj po prostu nie ma. No i to centrum potrzebowało takiej aktywnej, ambitnej ręki, która nadałaby mu pewien szlif, no i znalazła się Ania.
Tak, Ania się znalazła, my mamy ogromny spokój, że jest osoba, która jest tak kompetentna w zarządzaniu zespołami, w prowadzeniu właśnie takiego centrum. No i drodzy Państwo, oddaliśmy to centrum w bardzo dobre ręce. Dzięki temu myślę, że tak sprawnie ruszamy z tą datą, powiedzmy początku września, bo to już się bardzo mocno rozkręciło, mamy pierwszych klientów. No i chyba takie teraz warto zadać Ani pytanie. Aniu, jak Ty się czujesz w tej roli? Co myślisz o tym centrum?
Ja jestem w ogóle bardzo podekscytowana
Łości tego centrum.
nie, nie, nie dale, nieodległym prospektem przecięcia czerwonej wstęgi właściwie ponownie, ponieważ centrum funkcjonowało w niepełnym wymiarze do tej pory. Teraz udało nam się doposażyć wszystkie gabinety, uzupełnić skład zespołu, więc właściwie ruszamy pełną parą już od przyszłego tygodnia. Wrodzona skromność nie pozwala mi zaprzeczyć niczemu, co zostało na mój temat powiedziane do tej pory, więc tak, potwierdzam, mam duże doświadczenie w zarządzaniu i z przyjemnością wykorzystam to w takim wspaniałym miejscu, jakim będzie strefa Motyla, Centrum Wsparcia Dzieci i Młodzieży. Chyba wszyscy, którzy tutaj są, i chciałam powitać wszystkich, którzy w międzyczasie pojawili się na czacie, widzę Kasię, Monikę, Stasię, prywatnie mamę, którzy do nas dołączyli do tej rozmowy. Chyba wszyscy, którzy tutaj są obecni dzisiaj, mają świadomość tego, jak bardzo dzieci są przebodźcowane i jak wiele sygnałów ze świata zewnętrznego dociera do tych dzieci i nie wszystkie dzieci są w stanie te sygnały sobie w głowie układać w należycie, w należyty sposób. Stąd też potrzeba takiego miejsca na pewno była, jest i będzie przez długi, długi czas. Mamy fantastycznych specjalistów, którzy dołączyli do naszego zespołu, osoby wykwalifikowane, doświadczone, pracujące w różnych placówkach i państwowych, i prywatnych, dołączyły również do nas, więc te osoby wspólnie z nami będą pomagać tym dzieciom, aby w pełnej gotowości mieć szansę na lepszą przyszłość i wchodzić w dorosłość z wykorzystanym potencjałem, który tkwi w nich samych. Więc do tego to centrum powstało i powtórzę raz jeszcze, że jest, jest to dla mnie fascynujące, że i dziękuję Wam za to, za tą możliwość współtworzenia tego z Wami. Sama mam dwójkę dzieci, które prawdopodobnie już słyszeliście, a jeszcze pewnie będzie słychać.
i wiem, że wsparcie takich dzieci jest niezwykle istotne. Dlatego super, że taka inicjatywa powstała, super, że powstała w miejscu, w którego, w której takiej placówki nie ma, więc osoby, które są z Kęt, z okolic Kęt, z, nie tylko z kęckich szkół, ale również z Andrychowa, z Kóz, z najbliższych okolic będą miały możliwość no, dowożenia dzieci dalej niż do tej pory.
Mhm.
Bliżej, bliżej, bliżej.
Bliżej, nie dalej, bliżej. <laughs> To był taki chwyt na uwagę.
Bliżej.
Drodzy Państwo, ten live jest inny niż te, które były dotychczas, bo one promowały Instytut Nauki Lektikon i naszą ofertę. Lektikon jest ogólnopolską placówką. Rzeczywiście dzisiaj chwalimy się tą strefą motyla. Pierwszy raz wkleiłem tutaj logo inne niż Lektikon, ale robię to z bardzo dużym spokojem, bo to jest też można powiedzieć dzieło Lektikonu, ale jesteśmy w takim wyjątkowym momencie i to, o czym Ty, Aniu, powiedziałaś, że wszyscy mamy dzieci i to centrum bierze się z takiej potrzeby serca, tak? Mamy swoje własne doświadczenia rodzicielskie, no ale my jako placówka mamy też bardzo duże doświadczenie pracy z nauczycielami i rozmawiamy o wielu problemach, które się nawarstwiają w szkole, tak jak powiedziałaś, w szkole, przedszkolu. Czasy są dosyć wymagające. Myślę, że nasza świadomość edukacyjna, nas nauczycieli i rodziców też poszła, wzrosła, tak? I my coraz więcej widzimy i bardziej, ile dzieci potrzebują takiego wsparcia. No ale my to nie tylko Lektikon. Ania szesnaście lat była pedagogiem szkolnym i tak jak tworzyliśmy chociażby trening umiejętności społecznych i naszą autorską metodę Lektus, wykorzystywaliśmy też to nasze doświadczenie szkolne, Aniu, twoje przede wszystkim jako pedagoga szkolnego, moje z zajęć pozalekcyjnych i też doświadczenie trenerskie. No i jesteśmy w takim specyficznym momencie, w którym rozpoczynamy promocję tego centrum. No jutro rusza reklama w radiu, zrobiliśmy bardzo dużo ulotek, które poroznosiliśmy po szkołach i przedszkolach, powiesiliśmy bardzo dużą reklamę, dzisiaj jest ten live. No chcielibyśmy, myślę, że ruszamy, nie tylko chcielibyśmy, z kopyta mocno, no i jesteśmy bardzo, bardzo otwarci na rodziców i otwarci na naszych małych, no w zasadzie nie wiem jak mówić, pacjentów, klientów, gości.
Myślę, że gości jest takim stwierdzeniem, które pasuje do tego miejsca, bo jak trochę mówiłeś o kontekście, tak sobie myślę, to właśnie bardzo ważne jest to wejrzenie w sytuację rodzica. My chcieliśmy stworzyć takie miejsce, które z naszej perspektywy jest miejscem bezpiecznym dla dziecka i dla rodzica. Wiemy, że rodzice, którzy mają dzieci z różnymi szczególnymi potrzebami, szukają takich miejsc i bardzo by chcieli, żeby te miejsca były blisko ich miejsca zamieszkania, tak? Żeby to nie było tak, że rodzic musi godzinę czy tam półtorej przemierzyć, żeby gdzieś to dziecko trafiło do odpowiedniego specjalisty.
No i właśnie po to takie centrum stworzyliśmy, żeby ta pomoc była na miejscu, żeby ta pomoc była właśnie w takich bezpiecznych, przyjaznych warunkach. Jak za chwilę pewnie opowiemy o miejscu, to też powiemy, że jest to miejsce przyjazne dla rodziców, bo specjalnie w tym miejscu stworzyliśmy taką strefę rodzica, żebyście, drodzy Państwo, podczas tego, kiedy Wasze dzieci korzystają z różnych form pomocy, mogliście skorzystać i dobrze spędzić czas. Więc czeka tam na Was dobra kawa, czeka przyjazne miejsce, wygodne, gdzie można sobie poczytać jakąś książkę, można obejrzeć ciekawy program, można po prostu porozmawiać z innymi rodzicami.
Można będzie obejrzeć nasze webinary i trochę poświęcić ten czas na doskonalenie kompetencji rodzicielskich, bo chcemy, żeby to miejsce to było też trochę miejsce relaksu, odpoczynku.
Tak.
Absolutnie nie chcieliśmy, żeby rodzice mieli takie poczucie, że są w przechowalni, więc to jest takie, tworzymy jeszcze to miejsce, ono się cały czas zmienia, mam na myśli ten, ten, ten pokój dla rodziców, ale tam też będzie właśnie możliwość odsłuchania, obejrzenia webinarów, to też będzie miejsce spotkań, rozmów.
Można się tam, drodzy Państwo, nawet pobujać.
Pobujać. Na razie zostawimy to owiane lekką mgłą tajemnicy, ale rzeczywiście będzie można się tam bujać.
Tak. Ja tylko może dodam.
Ja chciałam tylko... Proszę, Aniu.
Mhm. Ja tylko chciałam dodać, drodzy Państwo, że tak z naszej perspektywy osób, które szkolą i wspierają nauczycieli, wspierają rodziców, widzimy, że coraz więcej faktycznie jest potrzeb w obszarze um, takiej kondycji psychicznej dzieci i młodzieży. No i właśnie to centrum jest odpowiedzią na te wyzwania, tak? Specjaliści, którzy się pojawiają, są po to, żeby wspierać wasze dzieci w takim rozwoju, ale też odpowiadać właśnie na różne rzeczy, które wydarzają się po drodze, więc mam nadzieję, że Państwo będziecie z tego miejsca korzystać i poczujecie się w nim jak w drugim domu. Domu?
Domu, tak, domu.
Dobrze.
Chociaż jakbyś powiedziała inaczej, powiedzielibyśmy od razu, że obydwie formy są poprawne. Drogie Anie, powiedzcie proszę, co czeka albo kto czeka na naszych małych gości w Centrum Wsparcia Dzieci i Młodzieży Strefa Motyla w Kętach, bo powiedzieliśmy na razie o tym cudownym miejscu, gdzie rodzice mogą spędzić czas aktywnie, refleksyjnie, czekając aż ich dzieci przejdą, że tak powiem, wizytę. Natomiast co, co czeka naszych małych podopiecznych? Ja tylko powiem, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Widzimy, że tam komentujecie na czacie, że się z nami witacie. Ania napisała, przepraszam, Monika napisała, byłabym bardzo spokojna, byłabym, ja też byłabym spokojna, mając na pokładzie Anię Esz. Monika Widulińska.
O, Dziękuję Ci, Moniko.
<laughs> Napisał, potrzeba wsparcia jest wielka dla dzieci, ale także dla rodziców, nauczycieli i szkół. Sabina Miller, i właśnie to teraz wyświetlę, napisała, cudnie to brzmi, bardzo rozwojowo i zgodnie z potrzebami dzieci i rodziców. Z ust osoby, która w poradnictwie, tak, tak to się mówi, w poradni psychologiczno-pedagogicznej ma tak duże doświadczenie, jest coachem i świadomość trenerską też ma bardzo dużą.
Tak.
Ten komplement, jakby nie patrzeć, brzmi naprawdę super. Co nas czeka tam, w tym centrum?
Pani dyrektor, proszę.
Mamy trzy fantastyczne gabinety, które wypełnione już są specjalistami i niedługo wypełnią się też małymi naszymi gośćmi. Mamy gabinet logopedyczno-neurologopedyczny, posiadamy gabinet terapii psychologicznej oraz te, gabinet terapii integracji sensorycznej. Więc wszystko to w formie zabawy dzieci będą otrzymywać taką terapię, która jest im bardzo, bardzo potrzebna. Chciałam jeszcze tylko krótko nawiązać, utknęło mi to, co Krystian napisał, utknęło mi to w głowie, że potrzeba jest nie tylko dzieci, ale też rodziców i nauczycieli. To, że powstało Centrum Wsparcia Dzieci i Młodzieży, jest również odpowiedzią na właśnie potrzebę pedagogów szkolnych i nauczycieli, którzy po prostu nie mieli gdzie, dokąd tych dzieci kierować. Więc takie centrum w takiej odległości od ich szkół, od ich placówek pedagogicznych, oświatowych jest również dla nich wartością dodaną, bo oni mają, zwłaszcza znając Lektikon, a znają Lektikon, bo jeździliśmy po szkołach i wiemy, że Lektikon to jest marka im znana. I teraz ja to lubię mówić, że to jest takie, taka placówka córka Lektikonu, Strefa Motyla. Powstanie takiego miejsca jest na pewno dla nich taką wartością dodaną. W rozmowach z rodzicami mogą z czystym sumieniem polecić to centrum, skoro znają Was, znają Instytut Nauki Lektikon, to teraz spokojnie mogą powiedzieć, że Instytut Nauki Lektikon stworzył Strefę Motyla, która oferuje właśnie terapię logopedyczną, neurologopedyczną, terapię integracji sensorycznej oraz terapię psychologiczną, również terapię rodzin i, i psychologię gestalt dla osób, które tego potrzebują, właśnie w samym centrum Kęt.
Ja sobie pomyślałam, Ania, jak jeżeli mogę coś dodać, to tak jak powiedziałaś, te potrzeby rodziców i nauczycieli są bardzo duże, a poradnie, które też świadczą podobne usługi, są bardzo skupione na wydawaniu opinii i orzeczeń, bo jest taka duża potrzeba diagnozowania, że jakby brakuje już miejsca i przestrzeni do tego, żeby właśnie udzielać odpowiedniego wsparcia i gdzieś skupiać się na tych elementach, więc takie placówki są właśnie takim wsparciem zarówno dla poradni, dla szkół, jak i dla rodziców, więc dziękuję Ci też, że, że o tym powiedziałaś, bo myślę, że to taki ważny aspekt.
Mhm. Tak, to prawda.
A co do jeszcze tych gabinetów, to sobie tak pomyślałam, że oprócz tych specjalistów, to też bardzo mocno będziemy się skupiać na treningu umiejętności społecznych. I drodzy Państwo, już zaraz po tym, jak pojawiła się nasza oferta Centrum Strefy Motyla, to właśnie, to właśnie pojawiły się takie pierwsze zapytania rodziców, czy będziecie Państwo organizować zajęcia treningu umiejętności społecznych.
Oczywiście.
Mieliśmy mnóstwo telefonów, więc ogłosiliśmy nabór do, do właśnie grup, grup wiekowych, do których będą kwalifikowani nasi, nasi goście, tak jak to powiedziałeś wcześniej. No i nasi specjaliści, trenerzy treningu umiejętności społecznych będą właśnie, drodzy Państwo, pracować treningowo, terapeutycznie z osobami, z dziećmi, młodzieżą, które takiego wsparcia w rozwoju kompetencji społecznych potrzebują.
Zdecydowaliśmy się podzielić te grupy wiekowe na cztery takie kategorie. Najmłodsze dzieci to cztery do sześciu lat, potem siedem do dziewięciu, dziesięć do dwunastu i trzynaście do piętnastu. I, i, i do takich grup właśnie ogłosiliśmy nabór. Startujemy dwudziestego piątego września. Zachęcamy do zapoznania się z naszą stroną również. Ona częściowo jest jeszcze w budowie, natomiast właśnie trening umiejętności społecznych, który jest takim najbardziej gorącym w tym momencie tematem i najbardziej pożądanym przez rodziców, ta strona, ta zakładka jest uzupełniona, więc zachęcamy do zapoznania się ze szczegółami tej właśnie konkretnej oferty. Powoli pojawiają się na naszej stronie również nasi specjaliści, którzy będą z nami współpracować, więc jeżeli ktoś ma taką potrzebę, żeby zobaczyć, jak wygląda specjalista, który będzie prowadził terapię dziecka, jest tam taka możliwość, można przeczytać sobie, co taka osoba do tej pory robiła, w czym czuje się bardzo dobra i dlaczego właśnie zdecydowaliśmy się na nawiązanie współpracy z tymi ludźmi, bo ich doświadczenie jest na, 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 na takim poziomie, jest takie bogate, że to właśnie oni będą współtworzyli z nami strefę motyla.
No i postanowiliśmy, Aniu, że drugi taki, drugie takie spotkanie zrobimy już właśnie z naszymi specjalistami, że gdzieś Państwo zobaczycie też naszych specjalistów, zobaczycie, do kogo trafiają wasze, wasze pociechy, czym, w czym się specjalizują, tak, więc można też wybrać sobie takiego specjalistę, który zdaniem Państwa budzi wasze największe zaufanie.
Tak?
I myślę, że to też jest takie dodatkowa taka jakość tego miejsca, że Państwo wybieracie, tak, z kim wasze dziecko ma się akurat spotkać, a tak jak Ania powiedziała, mamy więcej specjalistów. To nie jest tak, że w jednym gabinecie pracuje jeden specjalista, tylko na przykład w obszarze logopedii, neurologopedii pracuje aż trzech specjalistów.
Tak jest. Drodzy Państwo, długo się przygotowywaliśmy do tego momentu. Myślę, że przez ostatnie tygodnie bardzo intensywnie. Silnik rezerwacji już jest prawie gotowy, więc za momencik, myślę, że to będzie maksymalnie we wtorek albo środę, ukaże się już cały system rezerwacji, gdzie w sposób bardzo intuicyjny będzie można sobie zarezerwować wizytę. Do tego czasu telefon jest na naszej stronie internetowej, więc prosimy albo żeby wysłać maila, albo żeby do nas zadzwonić, jeśli będziecie się chcieli umówić na wizytę. Natomiast dzisiaj mamy do Państwa dwie prośby. Pierwsza prośba, żebyście weszli na stronę, na profil facebookowy Strefy Motyla, żebyście zaobserwowali nasz profil. Tam będą pojawiać się nie tylko informacje na temat naszych specjalistów, wizyt, ale różne ciekawe, inspirujące cytaty, grafiki. Z czasem będzie się, będą też pojawiały się artykuły, być może jakieś nagrania z różnymi metodami, które w naszym centrum są stosowane. A druga prośba, żebyście po prostu dzielili się tą informacją. Ania wymieniła kilka miejscowości, ale tak naprawdę chcemy zaprosić do nas rodziców z pogranicza województwa małopolskiego i śląskiego, z Małopolski Zachodniej, bo jesteśmy w Kętach, a więc i Oświęcim, i Andrychów, i z drugiej strony województwa, czyli już z powiatu bielskiego czy żywieckiego. Myślę, że nie jest daleko, natomiast mamy też parking, mamy bardzo dobry dojazd i tak jak powiedzieliśmy wcześniej, tworzymy bardzo przyjazne miejsce dla rodziców, więc czasami warto dołożyć ten kilometr czy dwa, żeby do nas dojechać, bo jesteśmy przekonani, pewni jesteśmy, że to będzie absolutnie wyjątkowe miejsce.
No i jutro chyba będziemy zapraszać też od jutra, tak? O ile się nie mylę, to będziemy zapraszać też rodziców, e, dzieci i młodzież właśnie w Radiu Bielsko, bo będzie taka informacja o naszym centrum, więc mamy nadzieję, że właśnie też więcej osób się dowie o, o tym miejscu, które stworzyliśmy.
Tak, od jutra.
Czyli będzie taki komunikat, sponsorem pogody była Strefa Motyla, Centrum Wsparcia Dzieci i Młodzieży w Kętach. Albo coś w ten deseń, drodzy Państwo, w każdym razie możecie w Radiu Bielsko o nas usłyszeć. Drodzy Państwo, nasza rozmowa dobiega końca. Końca dobiegają też wakacje, więc życzymy Wam, drodzy rodzice, drodzy nauczyciele, takiego udanego roku szkolnego. Życzymy też Waszym dzieciom szkolnym, prywatnym, żeby właśnie słowo poczwarka jest takim trochę słowem, które ma złe konotacje, takim pejoratywnym, ale żeby te gąsieniczki malutkie, nasze prywatne i nasze służbowe, zawodowe zamieniały się w motyle. Bez nas się to nie wydarzy. Potrzebują dużego wsparcia ze strony rodziców, nauczycieli, ze strony poradni psychologiczno-pedagogicznych, no i właśnie ze strony takich miejsc jak nasze, czyli ze strony Centrum Wsparcia Dzieci i Młodzieży Strefa Motyla. Więc tego Państwu życzymy w tym nowym roku szkolnym.
Tak jest, żeby pięknie rozkwitały, wzrastały i żeby na ich drodze pojawiały się same takie osoby, które, które są przyjazne, które wiedzą, czym jest rozwój, czego wasze dzieci potrzebują, bo drodzy Państwo, to jest bardzo ważne, żeby właśnie trafiać na takie osoby, które są wsparciem, a nie przeszkodą. Chyba tego wszystkim rodzicom życzymy, bo, bo wtedy czujemy, że nasze dzieci są bezpieczne.
Tak jest.
Wierzymy, że każde dziecko jest wyjątkowe i wspaniałe i to wszystko tkwi w nim. I specjaliści, którzy będą z nami współtworzyli Centrum Wsparcia Dzieci i Młodzieży Strefa Motyla w Kętach, będą im pomagać tą wspaniałość i tą wyjątkowość wydobyć jak najlepiej po to, żeby miały jak najlepszy start w przyszłość.
Pięknie.
Mamy narzędzia specjalistyczne, więc będziemy te talenty i zasoby wydłubywać z tych młodych umysłów i serc.
Logopedzi na pewno mają szpatułki.
Szpatułki. Nie wiem, jak w integracji sensorycznej i jak w gabinecie
I wibratory.
Tam, tam są ciekawe narzędzia.
terapeutycznym, ale będziemy dłubać, aż wydłubiemy, drodzy Państwo. Jutro, czwartego września o godzinie osiemnastej jest rozmowa o absolutnie wyjątkowym projekcie, jakim jest Szkoła Optymalna, projekcie Instytutu Nauki Lektikon, na którą już dzisiaj bardzo serdecznie zapraszamy. To był kolejny.
A, a będziemy pospiesznie wracać do Państwa prosto ze szkoły, która ukończyła właśnie ten program z, prosto z Jarosławia, więc podzielimy się takimi najświeższymi informacjami.
Obecność obowiązkowa, nie może Was zabraknąć. Dzisiejszy live prowadziła Anna Ryszka i Anna Szemraj, dyrektor Strefy Motyla Centrum Wsparcia Dzieci i Młodzieży w Kętach.
Radosław Świergosz.
Życzymy dobrego wieczoru.
Dobrego wieczoru, drodzy Państwo.
Dobrego wieczoru, do zobaczenia.